Bardzo się cieszę, że możemy się zobaczyć, znaczy wy możecie zobaczyć mnie, nie wiem, czy się też tak cieszycie, ale możecie zobaczyć mnie już trzeci raz na tych rekolekcjach i możemy je razem przeżywać. Rekolekcje są zawsze bardzo pięknym czasem, także dla tego, który głosi te rekolekcje, bo to słowo jakoś tak w sercu pracuje i, i, i daje też takie poczucie, że Bóg jest blisko, blisko nas. Mam nadzieję, że udało się zrobić krok do przodu, że macie radość z tego, że się z kimś pojednaliście albo wyznaliście komuś swoją miłość. Może ktoś skorzystał z sakramentu Spowiedzi Świętej. To jest piękny znak tego, że chcemy, by Bóg narodził się w naszym sercu i by nas też uzdrawiał. I w tym trzecim dniu chciałbym dokończyć fragment z drugiego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. A znajdowało się tam sześć kamiennych naczyń na wodę, które służyły do żydowskich obmyć rytualnych. Każde z nich mieściło po dwie lub trzy miary. Jezus polecił usługującym: napełnijcie naczynia wodą, i napełnili je aż po brzegi. Następnie powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście, wiecze- staroście wieczerzy. I zanieśli. Skoro przewodniczący uczty skosztował wody przemienionej w wino, a nie wiedział skąd było, służący natomiast, który zaczerpnął wodę, wiedział, poprosił pana młodego i rzekł mu: każdy podaje najpierw dobre wino, a gdy goście sobie popiją, później gorsze. Ty przechowywałeś dobre wino aż dotąd. Taki początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej i tak objawił swoją chwałę, a jego uczniowie uwierzyli w Niego. Drodzy, to jest ulubiony fragment, mój fragment tej Ewangelii o przemianie wody w wino. Najpierw trochę liczb. Sześć stągwi kamiennych, każda miała dwie albo trzy miary, więc między dwadzieścia a trzydzieści litrów to jest jedna miara, więc jedna stągwia razy sześć to jest sto sześćdziesiąt litrów wina. Myślę, bardzo dużo. To tyle, ile miało wystarczyć na całą wioskę plus zaproszeni goście.
To wino, zobaczcie, tak mówią przynajmniej ojcowie Kościoła, to jest symbol obfitości, że Bóg zawsze daje więcej niż się spodziewamy i daje tyle, ile potrzebujemy, po to byśmy też mogli się podzielić tą radością, tą miłością, którą otrzymujemy. Ale nie tylko chcę się zatrzymać na tych stągwiach, chociaż one są ważne. Ważne są, ważna jest też ich liczba. Zobaczcie, sześć stągwi kamiennych. Kiedy przeczytacie sobie choćby fragment Księgi Rodzaju, Bóg stwarza świat w sześć dni. Siódmego dnia Bóg odpoczął. Ta, ta szóstka oznacza pewną niedoskonałość. To prawda, że my jesteśmy niedoskonali. To prawda, bo ją odkrywaliśmy już wczoraj, że nasze małżeństwo może być niedoskonałe, że nasze ciało może być niedoskonałe, że możemy być ludźmi, którzy są dotknięci jakąś chorobą, albo zewnętrzną, albo wewnętrzną. Ale Bóg, zobaczcie, z tej naszej niedoskonałości, z tych naszych sześciu stągwi potrafi wyprowadzić najlepsze wino. Potrafi to, co jest wewnątrz, przemienić. Zwróćcie uwagę, Jezus nie przemienia stągwi. On przemienia to, co jest we wnętrzu stągwi. Stągwie zostaną nienaruszone. To jest piękny obraz dla nas, ale też piękne zaproszenie dla nas. To jest też zgoda może na to, że jesteśmy ludźmi słabymi, że może czasami trzeba też przeżyć tą swoją stratę i swoją słabość, ale nie ustawać w nadziei, bo jeżeli jesteśmy ludźmi słabymi, to Bóg tą naszą słabość może zamienić właśnie w radość. Myślę, że też ważne jest to, że Bóg chce, byśmy z Nim współpracowali. Zwróćcie uwagę, że Jezus każe tym sługom zanieść tam wodę do stągwi, nalać do stągwi wody. To jest ludzka praca. Wydaje się trochę bezużyteczna. Może się nawet wydaje to, to jakąś naiwnością. Mają, mają wlać tam tak dużo wody, ile to jest fizycznej pracy. Czasami jest tak, że Bóg naprawdę nas zaprasza do takiej ludzkiej pracy, do budowania ludzkich relacji, do szukania pomocy w takich różnych miejscach. Bóg, kiedy czyni cud, czyni to także rękoma drugiego człowieka. Zaprasza nas do tego, byśmy uczestniczyli w tym cudzie. Może jest tak, że kiedy czynisz swoimi rękoma wielkie rzeczy i cud się nie dzieje, to jest właśnie po to, byśmy te ręce wykorzystali także do pracy z drugim człowiekiem. Może właśnie w tym przyjdzie cud. Może właśnie takie zaproszenie dzisiaj Bóg, Bóg wysyła do każdego z nas. Oni musieli wlać tą wodę i co jest też ważne, Mają zaczerpnąć i zanieść staroście weselnemu. To jest zaproszenie bardzo trudne, dlatego że starosta weselny, no gdyby się okazało, że to jest zwykła woda, pewnie by się trochę zdenerwował. Może jest tak, że oni myśleli, że teraz narażą się na, na złość starosty weselnego, na złość tego przewodniczącego uczty. Zobacz, kiedy chcesz otrzymać od Chrystusa cud, kiedy chcesz, by objawiła się Jego chwała, musisz zaryzykować. Bóg w różnych momentach zaprasza nas do tego, byśmy w życiu zaryzykowali. Może jest tak, że myślisz sobie, nie, to jest pośmiewisko. Jak się podzielę tym, co przeżywam, jak zaryzykuję, jak gdzieś pojadę, poproszę o modlitwę, to może wszyscy się będą w jakiś sposób, no będą widzieli moją słabość albo, albo to, co przeżywam. Może, może myślisz sobie, że wystawisz się na pośmiewisko. Ale słudzy, zobaczcie, którzy zanosili staroście weselnemu wodę, która stała się winem, musieli zaryzykować. Musieli zaufać Jezusowi. Więc w cudzie, o który prosimy, i mam nadzieję, że dotknie ten cud wielu z nas właśnie teraz, jest taka, tak, takie miejsce na zaufanie Panu Jezusowi. To jest też nasza wiara. Do tego, by się dokonał cud, jest potrzebna wiara. Prosimy o tą wiarę, ale też prosimy o to, byśmy zaufali Jezusowi. I zobaczcie, co dalej się dzieje. Po tym, jak starosta skosztował tego wina, mówi tak. Wszyscy robią odwrotnie. Najpierw dają dobre wino, a później gorsze. Ty zrobiłeś inaczej. I to jest to słowo, z którym chciałbym was na koniec zostawić. Może jest tak, że w twoim małżeństwie, że w waszym małżeństwie Bóg czyni coś inaczej. Może nie jest tak, jak robi w małżeństwie twoich rodziców, twojej siostry, twojego brata, twoich przyjaciół, że Bóg to robi inaczej, ale zobacz, inaczej wcale nie, nie znaczy gorzej. Zaufanie polega na tym, że ja oddaję Bogu wszystko, nawet to, co dzisiaj przeżywam. I właśnie w tym może przyjdzie cud. I ostatnia myśl, myślę, bardzo piękna, pokazująca, że to, co się stało w Kanie Galilejskiej, nie jest w Biblii nazwane cudem, ale jest, nazwa, jest to nazwane chwałą Boga. Jezus uczynił to jako znak na chwałę Boga. Zobaczcie, jeżeli ma się dokonać coś w nas, co nas przemienia, jeżeli ma się dokonać coś w nas nowego, jeżeli ma się nasza zwykła woda zamienić w wino, to tylko po to, by to przyniosło Bogu chwałę. Czy jesteś gotowy, czy jesteś gotowa na to, by cud, który się w tobie zadzieje, przyniósł Bogu chwałę? Jeśli tak, to módlmy się o to wspólnie.
I zapraszam Was w tym ostatnim dniu, abyśmy, abyście odnowili swoje przyrzeczenia małżeńskie, abyście myślą i sercem powrócili do dnia waszych zaślubin, abyście na mocy sakramentu małżeństwa prosili o uzdrowienie. Sakrament to jest moc Boga. Ja głęboko wierzę, że właśnie w tym momencie Bóg może przyjść do ciebie z łaską uzdrowienia.
Nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, lecz w miłości Twej, w miłości Twej. Nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, lecz w miłości Twej, w miłości Twej. Więc rozpal ogień w duszy mej, niech płonie, niech pochłonie mnie. Boże, więcej Ciebie chcę, Boże, więcej Ciebie chcę. Więc rozpal ogień w duszy mej, niech płonie, niech pochłonie mnie. Boże, więcej Ciebie chcę, Boże, więcej Ciebie chcę. Nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, lecz w miłości Twej, w miłości Twej. Nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, nie chcę w innym miejscu być, lecz w miłości Twej, w miłości Twej. Więc rozpal ogień w duszy mej, niech płonie, niech pochłonie mnie. Boże, więcej Ciebie chcę, Boże, więcej Ciebie chcę. Więc rozpal ogień w duszy mej, niech płonie, niech pochłonie mnie. Boże, więcej Ciebie chcę, Boże, więcej Ciebie chcę. Nie chcę w innym miejscu Nie chcę w innym miejscu być. Nie chcę w innym miejscu być, lecz w miłości Twej, w miłości Twej. Nie chcę w innym miejscu być. Nie chcę w innym miejscu być. Nie chcę w innym miejscu być, lecz w miłości Twej, w miłości Twej.
Panie, już dzisiaj trzeci dzień trwamy przy Tobie i razem z Tobą. Wyznaliśmy naszą wiarę, że poza Tobą nie ma zbawienia, że Ty jesteś naszym jedynym Zbawicielem, że Ty jesteś naszą miłością. Wyrzekliśmy się naszego grzechu i słabości. Jesteśmy, Panie, świadomi tego, że potrzebujemy przebaczenia. A dzisiaj, Panie, chcemy powrócić do dnia naszych zaślubin. Chcemy odnowić nasze przyrzeczenie, przyrzeczenie małżeńskie. Panie, głęboko wierzymy, że właśnie przez sakrament powiązałeś nasze serce, ludzkie serce. I właśnie przez ten sakrament też możesz dokonać naszego uzdrowienia. Panie, chcemy otworzyć się na Twoje życie. Chcemy otworzyć się na swoje życie, ale też chcemy otworzyć się na nowe życie. Niech to odnowienie przyrzeczeń będzie wzmocnieniem naszego małżeństwa, naszej ludzkiej miłości. Niech ono będzie, Panie, wzmocnione Twoją obecnością. Zapraszam Was do tego, żebyście może podali sobie dłonie, abyście sercem i pamięcią powrócili do tego momentu waszych zaślubin. Może to było kilka miesięcy temu, może rok, może dwa, może pięć, dziesięć, piętnaście lat temu. W tym momencie nie byliście tylko sami, ale byli wszyscy, którzy są dla was bliscy. Ale przede wszystkim był Chrystus i On jest nadal ten sam. I można Go prosić o uzdrowienie, o uzdrowienie miłości i można Go prosić o wszystko, co teraz jest pragnieniem Twojego serca. Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie?
Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie, aż do końca waszego życia? Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą nasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaskawie, abyście wiernie wypełniali święte ślubowania, dzisiaj ponowione, i zasłużyli na życie wieczne. Amen.
Nie ma w nikim innym zbawienia dla ludzi, nie ma innego imienia pod niebem, tylko Jezus. Jezus jedno imię, Panów Pan, tylko Jezus. Jezus jedno imię, Królów Król, nie ma w nikim innym zbawienia dla ludzi, nie ma innego imienia pod niebem, tylko Jezus. Jezus jedno imię, Panów Pan, tylko Jezus. Jezus jedno imię, Królów Król, nie ma w nikim innym zbawienia dla ludzi, nie ma innego imienia pod niebem, tylko Jezus. Jezus jedno imię, Panów Pan, tylko Jezus. Jezus jedno imię, Królów Król.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziękuję Wam bardzo za zaproszenie, za otwarte serce, za to, że chcecie dzisiaj posłuchać tego króciutkiego komentarza do Bożego Słowa, do niezwykłego czynu, do niezwykłego cudu, który uczynił Pan Jezus. Z Ewangelii Jana, drugi rozdział, od jeden do dwunastu. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów, a kiedy zabrakło wina, matka Jezusa powiedziała do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi, stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili aż po brzegi. Potem rzekł do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli, a gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. To jest świadectwo z tego początku działalności Pana Jezusa, działalności, która była nie, nie, nie tylko pełna pięknych słów głoszonej Ewangelii, ale też mocy, która potwierdzała e, prawdziwość tej Ewangelii. I święty Jan zostawia nam tą historię ze swojej perspektywy, opowiada nam tą historię w jakimś celu. Wierzę w to, że każde świadectwo, które jest opowiadane, jest po to, by uwierzyć w to, że Pan naprawdę dzisiaj czyni niezwykłe dzieła. I chciałbym w komentarzu do tej Ewangelii opowiedzieć wam historię. Kilka lat temu zadzwoniła do mnie moja koleżanka, by opowiedzieć mi o, o historii, która bardzo ją poruszyła, tego jak Pan odpowiedział na jej modlitwę. Paulina, bo o niej mówię, jest, czy, czy jest osobą wierzącą, była w swojej pracy, to było jasne dla wszystkich, że ona wierzy, bo kilka lat temu modliliśmy się za nią, jej życie się diametralnie zmieniło i zaczęła o tym wszędzie opowiadać. I powiedziała, że miała w pracy dwóch braci. Jednemu urodziło się dziecko, drudzy się starali, drugie małżeństwo się starało, ale nic z tego. I to pierwsze, w tym pierwszym małżeństwie jakieś małe dziecko modliło się o to, by, by to dziecko w tym drugim małżeństwie się się poczęło i, i ciągle mimo różnych prób i starań i tej modlitwy tego, tego dziecka również i rodziców, nic się nie zmieniało. I, i Paulina w tamtym momencie swojego życia powiedziała, miała bunt na post. Powiedziała sobie, ja, ja nie będę pościć, ja rzucam post, w ogóle poszczę, nic się nie dzieje, nic się nie zmienia, to jest bez sensu. I powiedziała Jezusowi tak: Jezu, ja to rzucam, to, to nie działa, to w ogóle nie jest dla mnie. Ale kiedy usłyszała historię tej młodej dziewczynki, która powiedziała, dlaczego ja się modlę do Pana Jezusa, a Pan Jezus mi nie odpowiada. Mówi, jej serce zmiękło. Mówi, muszę pościć, muszę pościć, żeby ta dziewczynka zobaczyła, że Bóg jest dobry. I historia potoczyła się tak, że Paulina z ogromną wiarą powiedziała, do, spotkała się z, tą, z tym mężczyzną, z jego żoną, powiedziała im tak: słuchajcie, ja wierzę, że Pan Bóg jest dobry. Ja wierzę, że Pan Bóg ma naprawdę najlepszy plan. Wiem, że długo czekacie na potomstwo, modlicie się, nic się nie dzieje, ale ja, ja dzisiaj za was będę pościć. I umowa jest taka, ja robię swoje, wy robicie swoje i patrzymy, co zrobi Pan Jezus. Więc Paulina pościła, małżeństwo wzięło to sobie do serca i po iluś tygodniach przyszli do niej i powiedzieli: Paulina, byłem, byliśmy u, u ginekologa, moja żona jest w ciąży. I ona powiedziała, no to było niesamowite to usłyszeć, ale mówi, nie chciałem sobie tego przypisywać, w żaden sposób tam łączyć, żeby nie było, że ja próżną chwałę jakąś odbieram i tak dalej. I, ale zapytała, mówi, a kiedy to się stało? I niezwykłym było to, kiedy ten lekarz powiedział, że to było równo dziewięć tygodni wcześniej i to dziewięć tygodni wcześniej, co do dnia, to był moment, kiedy ona podjęła post, kiedy powiedziała tym ludziom, co powiedziała, i Pan ich wysłuchał i pokazał Paulinie, że, że post naprawdę ma znaczenie. To jest jak w tej historii, kiedy, kiedy cud się dokonał, mógł się dokonać tak, ale Jezus powiedział po coś do sług. Pójdźcie po stągwie i napełnijcie je wodą. To był jakiś wysiłek, który trzeba było wykonać. I czasami nie wiemy, po co, po co mamy coś zrobić, o co Pan Bóg nas prosi. Czasami nie wiemy, dlaczego coś nie dzieje się od razu. To stągwie, napełnianie wodą stągwi też nie trwało chwilę. To były wielkie stągwie, trzeba było iść po wodę. I w naszym życiu też są takie modlitwy, które się przedłużają. Są takie oczekiwania, na które, które trwają czasami miesiące, czasami lata. Ale wierzę, że dzisiaj ta, ten fragment słowa i to świadectwo pokazuje nam, że, że nasz Bóg jest dobry. W chwili oczekiwania jest tak samo dobry, jak w chwili, kiedy daje Ci odpowiedź na Twoją modlitwę. I chciałbym Was dzisiaj do tego zachęcić. Nigdy nie zrezygnujcie e, przede wszystkim z tej prawdy, że Bóg jest dobry. Jeśli oczekujesz, jeśli czekasz, jeśli już się zniechęcasz, pamiętaj, że Bóg jest dobry i jest tak samo dobry i tak samo godzien chwały i uwielbienia, jak w momencie, kiedy otrzymasz to, o co przez lata prosiłeś. Niech Was Bóg błogosławi. Nie przedłużam, bo ksiądz Andrzej nie będzie zadowolony. Z Bogiem, trzymajcie się i do miłego zobaczenia gdzieś kiedyś. Pa, pa.